Wczoraj, gdy wróciłem zmęczony do domu, postanowiłem, że zadam pytanie przed snem o tej treści. Napisałem to na kartce sobie. Panie Boże, skoro dałeś mi dar, to co mam przekazać ludziom? Co takiego dużego wkrótce się wydarzy, że ludzie powinni się na to przygotować? Kiedy to będzie i co to będzie? Myślałem, że zasnę za chwilę, ale wstałem i dopiero po pół godzinie chyba zasnąłem. I przed zaśnięciem jeszcze raz napisałem to w komórce, troszkę w innej formie, ale podobnej. Tu mamy, jeszcze Wam pokażę, to jest moje wczorajsze poczucie z tym strażakiem, 12 sierpnia, tak? I to jest najświeższy, ten dzisiejszy SMS. Tylko to pytanie pisałem wczoraj wieczorem. Panie Boże, co dokładnie i kiedy takiego dużego wydarzy się w najbliższym czasie i jak się do tego przygotować? Generalnie największy nacisk, to jest ważne, bo przy okazji uczę Was, jak się interpretuje sny. Największy taki nacisk, największe takie uczucie jakby nakładałem na to jakby, że co przekazać ludziom, jak się przygotować, co przekazać ludziom, nie? A to, że co, kiedy, gdzie, to już... Ja to pisałem, bo zawsze fajnie jest mieć tam super, tam jakieś przepowiednie, która się sprawdzi, ale najbardziej mi zależało, że jakby co przekazać ludziom, co jest ważne. I słuchajcie, bariera krew-mózg. <laughs> To było niesamowite. Napisałem to od razu jako numer 1, może wam pokażę. O, tutaj macie, bariera krew-mózg, tak? Jako numer 1 to wpisałem, to był pierwszy sen. Było wiele rzeczy tam, niczego nie zapamiętałem, ale wiedziałem, że to muszę zapamiętać. Zapamiętać i przekazać wszystkim, którzy ufają moim słowom, żeby zadbać o nią i wzmocnić. Bariera, krew, mózg. Słuchajcie, myślę, że bariera, krew, mózg nie tyczy się jakiejś Odry, rzeki Odry, tak? Jakiegoś skażenia na Odrze, bo to raczej tyczy się wszystkich słuchaczy moich, którzy słuchają tego po polsku. W większości są w Polsce, ale też rozsiani po całym świecie. I chyba też nie tyczy się jakiegoś potencjalnego skażenia atomowego, radioaktywnego ze wschodu, który być może przyjdzie, a być może nie, być może to będzie tylko prowokacja. Albo takie roztrzęsywanie jakichś tam przecieków z reaktora. Ale tak czy inaczej, ja myślę, że to może tyczyć się czegoś jeszcze innego, to z czym mieliśmy do czynienia i być może jeszcze możemy mieć do czynienia. Będzie tutaj, muszę jeszcze odpalić tą komórkę, jeśli chcecie przeczytać. I tyle. Ale to już niech każdy się domyśli, bo za te rzeczy to tu się kanały kasuje i cenzuruje, więc ja już nie chcę o tym wspominać. Ja wam tylko przekazuję to, Tak jak Wam kiedyś obiecywałem, tak się umawialiśmy właśnie i w poczuciu, jakby idąc spać, zadając sobie pytanie przed snem: Panie Boże, co takiego się wydarzy i do czego ludzie mają się przygotować? Odpowiedź jest bariera, krew, mózg. Dobra, a to już są moje takie sny, które raczej tyczą się mnie prywatnie. Znaczy jedne prywatnie, inne nie, ale mogę Wam przeczytać. To jest tam drugi sen, to był, że jestem u Jackowskiego w gościnie. On z ciekawości słucha, co ja mu tam opowiadam, ale wygląda na zmęczonego, zakręconego, trochę nieobecnego, zaciekawionego, ale jakby szykował się do snu. On szykował się do snu z telewizorem. Zaproponowałem, że może by w takim razie wspólnie spróbować rozwiązać te kilka, kilkanaście najgłośniejszych spraw, które do dziś nie są rozwiązane. Ale on już jakby zasypiał, więc się pożegnaliśmy, stwierdziłem, że niech się położy i odpocznie. Następny sen to był kangur, młody kangur, który mnie atakował. Musiałem prosić ludzi, żeby mi pomogli sobie z nim poradzić i ostatecznie jakoś daliśmy radę, ale na początku było ciężko. Jakiś młody kangur mnie atakował. Ja wiem, jakie jest znaczenie, ale nie chcę w to wchodzić. I jeszcze kolejny sen to jest czarny rower wysprejowany takim sprayem na czarno na drzewie. Po zdjęciu z tego drzewa okazało się, że to jest taki stary Wigry 3 innego typu, gdzie łańcuch jest na całym tylnym kole. To ciekawy sen, ale to on nie tłumaczy się go tak, jak senniki wskazują. To jest po prostu drzewo, to jakby drzewo, które daje owoce, owocem jest rower, a ten rower tak naprawdę symbolizuje mojego starego czarnego Forda, wiecie? <laughs> I ten, ale już nie będę w to wchodził, nie będę wam zabierał czasu, słuchajcie. Najważniejszy przekaz, krótka, szybka audycja, to jest sen z wczoraj na dzisiaj. Przyjrzyjmy się temu trzeci, ostatni raz. Co wydarzy się i jak się do tego przygotować? Bariera krew-mózg, żeby o nią zadbać. Poczytajcie sobie, co to jest bariera krew-mózg, o co w tym chodzi i po prostu postarajcie się o to zadbać. Jeśli ktoś ma ochotę, może w komentarzach napisać, jak dba się o barierę krew-mózg. No i tyle. Dziękuję Wam, z Panem Bogiem, dobrego dnia.